Włączyłem lajta.
Mycu mycu cycu cycu. 3 złote. Śmierdzisz klocem.
O, pije się. Na imieny Krzyśka jest light.
Piotr. 10 złotych. Major pozdrow Sandrę z Darłowa. Niech jej dzień w pracy szybko mija, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
O, włączyłem właśnie.
Gdzie bigos? Wojtek, postawisz tu gdzieś?
Nie, kapustę to na werandę.
Na werandę, to zaraz wyniosę, bo zaraz będziemy ten z Jackiem wychodzić. My się tylko z widzami przywitamy, jesteśmy już na lajcie.
Jest live?
Cześć, cześć, cześć widzowie, to my. Light jest napisane na co? Na Mazury łapać kury. Cel jest.
Nie, nie, nie. To jest live na...
A nie, ale to wystartowaliśmy, bo celem lighta jest zebranie pieniążków na prezent dla Krzyśka, bo jutro są imieniny Krzysztofa.
No właśnie, Krzysztofa.
Świętego Krzysztofa jest.
I chcemy pozbierać pieniążki na prezent dla Krzysztofa. Wojtek po opłaceniu podatku taki gest wykazał, że z tego akurat lajta 100% z tego, co pozbieramy oprócz podatku, pójdzie na prezent dla Krzyśka.
Łochudra. 3 złote. Pozbędziesz się mnie wreszcie, knurze prezydent wielki.
No to na razie sobie chłopaki żyją 6 lat razem, także tam się może jakoś pogodzą na tym lajcie.
No
Widzowie trąbią za oknem.
Mexicano TV. 3 złote. Kononowicz, ty grubasie, twój dom to menelnia. Mów na mnie, że ja kibla nie mam, spójrz na swój spaślaku.
Wojtek, nie, to z okazji imienin Krzyśka to z tego przerywaj takie brzydkie życzenie.
Teraz żyję jak król, a ty w brudzie z ćpunem. Dwie niedorajdy życiowe, nitrołak i mlekołak.
Płacimy pieniążki, tak.
Jesteście patologią.
O, Wojtek wie, jak takie brzydkie w razie czego ściszać, także nie będzie na tym lajcie obrażania Krzyśka, ani Wojtka.
Usuwać. Tak jest. No bo tu jeszcze.
Co to?
ja to wszystko pilnuję.
Jacek, wypowiedz się, bo jeszcze Pato złożył życzenia.
A te...
O, właśnie.
Pato TV był, złożył życzenia dla Krzyśka imieninowe,
Był Pato.
Tak.
ale musiał pojechać, bo przyjechał na chwilę.
Pozdrawiam. Pato. Pato TV.
Byli, tak. Widzowie z Gdańska byli w międzyczasie.
Jutro niemiecki pewnie będzie.
No.
Same teksty.
Tak.
Same teksty.
A jutro może zrobimy ten, lajta też już z okazji imienin samego, bo Krzysiek nas zaprosił na imieniny.
O, tak.
Będzie bigos. Wojtek będzie bigos robić.
O! Kapustę kupiłem. Całe te wszystko, bo trzeba tusić na świeżym powietrzu.
No. Cukinię.
Ten Rafał, kapustę masz przywieźć.
Zaraz jadę, przywiozę.
Krzysiek, chcesz czy nie chcesz?
Zaraz jedziemy.
Odwrócimy kamerę na Krzyśka, bo to Krzyśka.
Nie chcę.
To jest twój live.
Nie chcę!
No właśnie, no.
No, z okazji imienin zrobimy mu ten prezent. Będzie słychać tylko jego głos w takim razie.
No to chyba, że tak.
No.
Ja chciałbym go pokazać ludziom, widzom.
Jak się robi, ja będę robił. Wy będziecie nagrywać, a ja będę robił.
Bigos?
Ale co będziesz robić?
Bigos!
Bigos.
Bigos!
To rób sobie oddzielnie.
A czemu oddzielnie, Krzysiek?
Temu.
Bo nienawidzisz mnie.
Nie, no to znaczy jak mieszkacie razem, to chyba jednak kto się czubi, ten się lubi, jak mówi powiedzenie, nie?
No tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Kto się czubi, ten się hubi. I pierdoli się.
Hubi?
Usiądź jeszcze chwilę.
O! <laughs> No dobra, no to <clears throat> ja muszę robić tutaj do tego.
I wącha się.
Rossa. 3 złote. Stoję pod bramką, otwórz mi, zamawiałeś mnie przed chwilą na portalu rossa.pl.
Pojechał do Chemii i przywiózł.
A to nieprawda, bo ja widzę, kto stoi pod bramką, nie?
Tak to wszystko jest, zobacz.
Bo tu okno jest zaraz. Pokażemy. Pokażemy, o.
Zaraz kamera pójdzie i nagram, kurwa.
Tu jest okno. I tu widać, kto stoi.
Buteleczki.
Ale ogólnie to wszystko widać, wiesz.
Proszę nie zwracać na mnie.
Nie, ja na okno, Krzysiek. Bo tu ktoś napisał, że pod oknem twoim stoi. A tu Wojtek jest. O, tu jest. No. Także taka.
Tak to wygląda.
Tak to wygląda całe te.
Cały ten.
Ogółem.
Zaraz ugotuję sobie ziemniaczków. Biorę
Mexicano TV. 3 złote. Czy zrobisz Paulince bombasa? Bo jeśli nie, to ja zrobię.
Powodzenia.
Wojtek.
No właśnie, jak masz ochotę, Paulinka to będzie moja
<laughs>
Dziewczynka.
wspaniała kobieta.
Paulinka to jest dziewczynka chuinka.
A dobra, przestań już takich rzeczy gadać.
I
O to chodzi.
Ala.
pierdynka.
3 złote.
Przestań ty o tej Paulince kurwa pierdolić, bo tej Paulinki nie ma.
Kij ci w cipę kosno, śmieciu.
Bo to jest
A, ale zaraz,
A to Meksyk...
dziecko.
zaraz, bo coś do mnie tutaj.
Przepraszam bardzo, nie jestem gejem żadnym.
Masz dziwne preferencje seksualne, widzę.
A to Meksykano o tym mówi.
Także, ale przyjedź, przyjedź. Dzisiaj czy jutro co imieniny Krzyśka, zapraszam cię. Zobaczymy, co potrafi.
Bo Meksykano powtarza głupoty, co on mówi.
Mexicano TV. 3 złote. Szczurze, kiedy się wyprowadzisz? Ciągle o tym gadasz, a nic nie robisz z tym ćpuni. Męczysz knura tylko i ciągle żresz na filmach i zbierasz na nitro na lajcie narkomanie. Usuń się stąd, bo wszyscy cię mają dosyć, Jay Szczochu.
A nieprawda, my lubimy Wojtka, nie Jacek?
Oczywiście.
I Krzysiek też tak naprawdę, jak 6 lat z nim wytrzymał, to chyba go lubi mimo wszystko.
Tak no. Dostał reprymendę, chłopak.
Nie, no to już dokładnie. A ty zazdrosny jesteś o Wojtka w ogóle, widzę.
To.
5 złotych.
Wiem.
Piotr.
Pozdrów Sandrę z Darłowa.
6 złotych. Pozdrow Sandrę z Darłowa od kolegi z Tczewa, uśmiechnięta twarz z przymrużonymi oczami, niech ci w pracy leci.
Pozdrawiamy Sandrę.
No to Wojtek, pozdrów Sandrę. Sandrę z Darłowa od kolegi z Tczewa.
Połóż tą kamerę, nie trzymaj kurwa.
Krzysiek, na Wojtka jest. Widzisz, w którą stronę jest
Właśnie.
No nie chcę, żeby na mnie kurwa.
skierowana? Ale nie jest na ciebie.
Po co tak normalnie?
Suwałki.
Ale nie drzyj się!
3 złote. Major, wsadzałeś
A co?
Na ciebie jest, Krzysiek.
dzisiaj żądło dla Krzysia Misia w anusa?
Po co?
Po co ty nogi moczysz? Ja srałem pod pachami.
No co? A.
Nie dyskutuj.
Bo co?
Major, coś tam, coś tam.
Bo tak ja mówię.
Bo ty mówisz?
Ach, to jest...
Tak.
Taki geroj?
A jak?
To idziemy na podróż.
A będziesz się ze mną bił?
No.
No.
No to chodź.
No to chodź.
No to chodź, kurwa.
Katypery. 3 złote.
Myślisz, że ja cię boję się?
A jak ja się boję?
Mój kochany Krzysztofie, to ja twoja Katie, boję się
A ja cię boję się?
A co ty chcesz?
do ciebie przyjechać z powodu tego człowieka
No. Myślisz, że ja cię boję się?
No to chodź.
Wojciecha, który może zrobić mi krzywdę. Wojciech, kiedy się wyprowadzisz, żebym mogła zamieszkać z Krzysztofem?
Wiesz co? To wiesz, opanuj się lepiej.
To ty się opanuj.
To ty się opanuj.
No to chodź.
Ty się opanuj, wiesz.
No. Wiesz o co?
No ale o co awantura, Krzysiek?
Wiesz, o to opanuj się. Opanuj się.
A ja nie wiem.
Krzysiek.
Bo jesteś u mnie.
No tak, ale o co awantura jest?
No.
Ja nie rozumiem.
Opanuj się. Bo ja widzę, że jest nabrany.
Naprawdę to mogło być. Wiesz, za chwilę.
Nie, nie na chwilę, już nabrany.
Już nabrany?
Tak, widać po twarzy.
A, teraz. O, tak, o, no.
Nie, nie widać.
Tak.
Absolutnie.
O, a co ja myślę, że kurwa głupi?
A ja nie wiem, jaki ty.
No.
No.
Ja kurwa poznam po twarzy. Od razu.
No, ty wszystkich poznasz.
A ja od razu poznaję.
No, to poznawaj.
Rafał powiem, że nie nabrany.
Prokurator.
Ja nie nabrany?
Nie.
No.
A wiesz co to nabrany?
Nie wiem.
Napity, no.
Co?
Wytłumacz. Wytłumacz widzom, no.
Nie wiesz co to nabrany?
Nie wiem. No. Nabrany?
No.
Oszukany.
Nie.
No to co?
Wypity.
Nie wiesz co to nabrany?
No nie wiem.
Napity, no to ja napity jestem, zobacz.
<laughs>
Leżę tutaj.
<laughs> Słuchaj się je herbatę.
Nic nie jest.
Tylko się je, i wtedy będzie dowiesz się na falę.
Jakaś Katy Perry cię pozdrawiała w międzyczasie, a ty krzyczeć zacząłeś.
Knurze. 3 złote. Knurze okularnik cię nagrywa spod przykrycia, nie daj się robić a oni cię nagrywają.
Ja nie wiem, ja nie nagrywam z ukrycia. Krzysiek sam decyduje, o czym filmy nagrywamy i kiedy. No ludzie to zazdrosne są.
Nikt mnie nie nagrywa.
A kto z ukrycia Krzyśka nagrywa? Ja wiem, kto nagrywa. Kino Oko był taki facet, co go z ukrycia nagrywał.
O, ja też słyszałem właśnie.
No. Po tym filmie widziałem, z ukrycia ponagrywane. I są tacy ludzie, są. Są. Dlatego Krzysiek 100 zł za zdjęcie teraz chce.
No, my pokazujemy prawdę.
Tak.
Tak.
Jak jest?
Tak jak jest, a nie fałsz.
Ani fałsz.
Rafał, weź pojedź kapusty tej kup. A tej, przywieź.
No już jadę, Krzysiek, już jadę. To jedziemy z Jackiem, no.
To choć dwóch podjedziemy.
To ja ci z domu przywiozę, przecież mówiłem, że ja w domu mam już, no.
Bo jak nie, to wybiorę się do Zodiaku i kupię.
Nie, no to już zaraz jedziemy, no.
Ty szanuj pieniądze, które masz.
Chcieliśmy cię właśnie pozdrowić, zacząć
Dobrze?
O, powiedz dla kolegi, żeby na światło dał 100 zł.
lajta z tobą.
To dam.
Wojtek, 100 zł na światło. Daj teraz.
A poza tym może
Daj przy widzach.
To dam.
No to daj teraz.
Ale...
z lajta będzie, nie?
Poldek. 3 złote.
Daj teraz.
Ech młem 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 ech
Daj. Nie widzę.
Już 35 zł jest.
młem ech młem.
Gdzie portfel?
Nie wiem. Mój portfel.
Może pod poduszką, bo ty zawsze. O, masz. To? Daj mu 100 zł na światło. Chciałeś? Powiedziałem, tak będzie?
Siemka Wojtek i cała ekipo.
Powiedziałem. No i tak będzie.
3 złote. Siemka, szykuje się wspaniały wyjazd na Mazury, ogółem będziesz Wojtek podrywał wspaniałe dupeczki.
Tak, 100 zł.
Proszę, Krzyśku.
Proszę pozdrowić spawaczy Marcina i Krzyśka.
Tylko kurwa nie przejedz tego.
Wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam całą ekipę że szkolnej 17 całe T.
Możemy pokazać na kamerze, Krzysiek, że wziąłeś? Żeby nie było?
Tak, pokaż. Pokaż, że wziąłeś 100 zł.
Pokaż, Krzysiek. Pokaż. O, rozłóż. Że, bo nie na drukarce komputerowej. Prawdziwe 100 zł jest.
Nie na drukarce komputerowej.
Tak jest. No.
A chuj, wydrukowałem na...
<laughs> Na drukarce
Tak.
Piotr.
Krzysiek drukuje sobie pieniążki na drukarce.
5 złotych. Cale te pozdrowisz w końcu Sandrę z Darłowa od Piotrka z Tczewa, tarza się
Teraz nie powiesz, że on nie dał na światło.
Mam drukarkę.
ze śmiechu, tarza się ze śmiechu.
Krzysiek, nie powiesz teraz, że on nie dał na światło.
Toż pozdrowił już Sandrę z Darłowa od Piotrka Strzewa. Weź, Wojtek, przeczytaj to, bo się nie odczepi. Pozdrawiam Sandrę z Darłowa.
O właśnie. Pozdrawiam Sandry.
Z Darłowa.
Rodzina Jana Euborodo Grao. 3 złote. My, rodzina Jana Euborodo, złożyliśmy doniesienie do prokuratury za to, że znieważałeś naszego Janka i upadlałeś jego osobę cudzą, są dowody wideo.
<laughs>
Zapłacisz nam, strusiu, pieniążki. Spotkamy się w sądzie, lalusiu. Do widzenia.
To do widzenia.
Co dostałeś?
<laughs>
100 zł na światło?
Kurwa.
Krzychu, dostałeś 100 zł? Powiedz, wypowiedz się. Dostałeś 100 zł?
Co? Dostałem.
Malfinka Majorka. 3 złote.
I trzecie na mnie kamerę, kurwa, na...
Major, ja cię kocham, a ty odrzucasz moje uczucia.
Wszystkiego najlepszego, Krzysztof.
Jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo myślałam, że będziemy razem i zrobisz mi bombasa. Twoja Malfinka.
Nie, to żarty.
Wojtek, ile ty masz tych dziewczyn? O kurde,
No.
Co?
Paulina, Asia, Basia, Malwinka.
Paulina, Malwinka.
A!
Malwinka.
On, kurwa, wszystkich ma. Wiesz? To każda dziecko jest to.
Ala. 3 złote.
On taka dzieciunia jest. I kurwa, rodzice rodzą
Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa
To na lajcie jest.
zdjęcia z nimi, kurwa, śmieją się z nimi.
Kononowicz kurwa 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 Kononowicz QR.
A oni na komputerze. Ja, Paulinka, ja kocham ciebie, ja mam fabrykę ze szkła,
To znaczy.
Rodzina Jana Euborodo Grao.
okna, pizdy mam i tak dalej.
3 złote. My, rodzina Jana Euborodo, złożyliśmy doniesienie do prokuratury za to,
Bing! A on czyta, kurwa.
Ja nie czytam, ja nie czytam.
że znieważałeś naszego Janka i upadlałeś jego osobę cudzą, są dowody wideo.
Wideo.
Zapłacisz nam, strusiu, pieniążki. Spotkamy się w sądzie, lalusiu.
A później ha, ha, ha w
Do widzenia.
Na razie to ty zapłaciłeś pieniążki.
szkole. Zobaczcie, koleżanki, ja napisałem co, a ja malutko dziewczyneczkę, jego co kocham?
3 złote, dziękujemy. Na prezent dla Krzysia. Dziękujemy.
Nie, bo to dziecko jest.
Zobaczymy,
A ten wariat major mówi,
jak to będzie.
Malfinka Majorka.
że jego dziewczyną.
3 złote. Major, ja cię kocham, a ty odrzucasz moje uczucia. Jest mi bardzo smutno z tego powodu, bo myślałam, że będziemy razem i zrobisz mi bombasa. Twoja Malfinka.
Musisz się bardziej postarać chyba.
Bombasę zajebasę na golasa zrobi.
Musisz się bardziej postarać. Przyjedź, odwiedź Wojtka.
Tylko gdzie ten bombas będzie? W dupie? Dziewczynko, opanuj się, mama.
Jak to można mówić o dziecku tak?
Ala. 3 złote. Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz
Gdzie to się nagrywa?
Sam kurwa jesteś.
kurwa Kononowicz kurwa Kononowicz kurwa.
Kurwów.
To żeśmy zablokowali, bo ktoś brzydko się wyrażał o tobie.
Faktury nie faktury. 3 złote. Walnij dla jego w łypę, bo za mądry się robi ten knur. Kaz by chciał, a jest bezczelny.
No ale imieniny jutro ma, no. Cóż poradzisz, no. Jest jaki jest, no. Też jest sobą po prostu, nie? Jacek.
No tak, no.
Można tak powiedzieć. Cóż poradzisz.
Ta piosenka jest moje i Wojtka nagranie. Otóż to.
O to co to?
Ciup.
Siu.
To my nagrywaliśmy jak...
Jacek, dlaczego osrałeś się przed Olgierdaną, dlaczego okradasz Konona? Ekolog, wypierdalaj do więzienia, nikt cię tu nie chce, jesteś słaby, jesteś nudny, wypierdalaj.
Asia Basia tania prostytutka. 5 złotych.
A nie to...
Panie Kononowicz, czy wie pan, że Jacek i Srawek pana okradają, głównik panu daje, a sami zarabiają po 10 tysięcy?
Nie ma.
Ale nie,
Pseudoekolog powinieneś siedzieć za wyłudzanie pieniędzy i blokowanie inwestycji.
My to
Osrałeś się Olgierdana.
Wszystko.
Tak,
To od końca, Jacek, spotkałeś Olgierdana dzisiaj, nie? Powiedz coś o tym.
Tak, dzisiaj spotkałem Olgierdana, bo wczoraj się bał przyjść, no to dzisiaj go spotkałem.
Wczoraj się bał przyjść. Bo
Dzisiaj piweczko mi stawiał.
No.
Pan Olgierdano.
Paulinka. 3 złote.
O kurde.
Myślę o tobie, Wojtusiu, i o twoim żądle. Kiedy się w końcu zobaczymy? Twój aniołek buziaki.
No. No. Tak jest.
Tak jest, no.
<laughs> Co tam? Nikt nie zarabia 10 tysięcy tutaj. Jak zawsze mówię, jak chodźcie, przyjedźcie, pomóżcie tutaj ludziom. Pokażcie, co sami potraficie.
Jakie 10 tysięcy?
Piotr. 5 złotych.
Bardzo dziękuję.
Cale te pozdrowisz w końcu Sandrę z Darłowa od Piotrka z Tczewa, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu.
Pozdrawiamy Sandrę z Tczewa.
Ale możesz jeszcze 10 razy to samo napisać i wpłacić 5 złotych na prezent dla Krzyśka się przyda.
No właśnie.
Nie, no nie gdzie, no kurde.
Nie, ale jak chce.
Damy radę.
Nie wykorzystujmy.
Ale jak chce.
Lolo. 3 złote.
Lolo.
Po wczorajszym spotkaniu Morawieckiego z Knurem premier zachorował na pomór świń.
Kurwa, aż łypę czerwoną, kurwa, do dołu jedziesz.
Ja?
Nie, ksiądz.
O.
Katypery. 3 złote.
Wyłącz
Krzysztof, dobrze robisz, w twoim domu ma być porządek, trzymaj wszystkich krótko. Wojciech, proszę wyprowadź się, chcę już mieszkać z Krzysztofem i mieć z nim dzieci. Pozdrawiam Rafałka i Krzysia, oczywiście Katie.
Nie!
Ale ja Ale jestem!
Pozdrawiam.
To ja ci nie będę płacił. Ja dałem ci za światło. Mam prawo nagrać.
Dał 100 złotych?
Co te 100 złotych, kurwa, oddaję?
Nic nie obchodzi.
Knurze. 3 złote.
Ze światem, kurwa, nie korzysta?
O swoim pierwszym stosunku seksualnym.
Korzysta!
No!
Ale nie krzycz do mnie!
Bo co?
Bo ja nie lubię tego!
Ale ja lubię!
A ja nie!
A ja tak!
A ja nie!
A ja tak!
I nie krzycz do mnie!
A ja będę krzyczał!
A ja nie będę tego słuchał!
Bo ja w swoim domu!
Ale nie krzycz, Krzysiek.
Osteo K2MK7.
Nie, nie zamknęło!
3 złote. Ale mam człowieku.
Lejdzie, kurwa!
To idź! Do kurwy!
O, do kurwy! No, Już, lecę!
idź. Biegiem!
Zadzieram kiecę i lecę.
A kiece masz? A to babę tak?
Irek. 3 złote. Dzień dobry, major i Konon, pozdrowicie Dawida z Palinki, bo ma chorą nogę i potrzebuje pozdrowienia od Kononowicza.
Krzysiek, pozdrów widza tutaj, Dawida. Krzysiek, pozdrowisz Dawida?
Nikogo nie pozdrawiam.
A czemu nie?
Ja pozdrawiam Dawida.
Ja też. Pozdrawiam Dawida.
Płacił ci na prezent.
Nowy redaktor. 3 złote.
Witam, chciałbym aplikować na nowego redaktora szkolnej 17. Czy można przyjechać jutro do Was, aby zgłosić aplikację? Oczywiście przywiozę prezent dla pana Krzysztofa na imieniny.
To można. Oczywiście, Zapraszamy.
Oczywiście. Każdy tu może przyjechać.
Tutaj w ogóle każdy może, tak.
A ja...
Każdy może, jak tam, do Bogdana, do tych pijaków.
Ale Krzysiek decyduje.
Wódkę przyłyście, wszystko przywoźcie.
Dawid
Można.
Wódki nie
Majora.
Ty żonisz
można?
3 złote.
rywalem tutaj?
Wódki nie można, Krzysiek? To powiedz.
Pozdrawiam pana majora, knur pasożyt,
Czemu do ciebie nie można do domu wejść?
To powiedz, co można przywieźć.
knur pasożyt, knur pasożyt, knur pasożyt, knur pasożyt, knur pasożyt, knur
Czemu matka twoja nie puszcza? Zobaczyć ciebie, a
Z
pasożyt, knur.
buciki stare.
wódką? Z wódką u mnie też nie można.
Kurwa jebać Kononowicza.
Czemu?
Z wódką nie można, Krzysiek.
I wszystko kurwa oszukujesz.
A czemu wszystko?
Wiesz, ja nie jem, ja jestem wegetarianin i tak dalej, kurwa.
Bo grochówkę jadłem, powiedział.
A tylko cię nie widziałem, jak wpierdalałeś grochówkę z mięsa.
No u Morawieckiego.
Daniel akurat leżał.
Tak.
A mówiłem, że kiełbasy nie jadłem.
3 złote.
A się go łydkę się kręciła.
Witam Wojciecha, Krzysztofa i pana obok. Proszę mi
Tak.
Ale kiełbasy nie jadłem.
powiedzieć, panie Krzysztofie, na jakim etapie stanęły rozmowy
Była, pływała.
A ten wesoły light.
prezydent-premier? Mam na myśli Polski Nowy Ład.
Wesoły.
Tylko łydkę się kręciła.
Pozdrawiam.
Tak.
Przysięgam, nie jadłem kiełbasy w grochówce.
Wiesz, co za twoja przysięga to jest co?
Gówno warta, tak?
A na co przysięgam?
Chuj warto o kambita.
A na co przysięgam?
Wiesz?
Krzysiek.
Na Boga przysięgnij.
I przysięgam na Boga.
Co?
Nie jadłem kiełbasy w grochówce.
Na Boga przysięgasz?
Tak.
Przyrzekam się.
Gdzie? Tam Bóg jest?
Odwróć.
Tam odwróć się i przyżegnaj się.
Odwróć się i tam przyszły się. I ucałuj.
Ucałuj.
A gdzie? Na ścianie?
Jana Pawła II.
Całuję ścianę.
Nie. Z tyłu.
No to jak mam całować ścianę?
Z tyłu jeszcze!
No gdzie?
O tu! Pocałuj to!
<laughs> No to mam całować. To mam całować, Krzysiek, no.
Major, dawaj knura kubkiem.
Wiesz co?
3 złote.
Przysięgam.
Panie Krzyśku,
Przysięgam.
Wiesz, te twoje dwa palce to kurwa.
wszyscy się z tego śmieją i robią melanie, hahaha, dawaj major
Dwa palce to palce.
Upnął się wtedy, wiesz?
kubkiem tego pijaka Kononowicza.
A czemu Krzysiek?
Jeden podnosił palce, to stracił.
A to Wałęsa tak podnosił paluchy, tak?
Wiesz?
No.
No. Nie, nie stracił. Wałęsa ma wszystkie palce.
O.
Nawet jeszcze dużo pieniędzy za to dostał.
Napój mam.
Jacek. 3 złote. Jakula, jedziesz z tym grubym pasztetem, co ma obsrane gacie po same pachy i pięty niczym kamienie śródziemnomorskie.
Pojedziemy tam, gdzie trzeba. Zabiorę ich, nie przejmujcie się. Pojedziemy.
Ja nigdzie nie jadę.
Pojedziesz.
Nie.
Tak!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie!
O.
Morawiecki. 3 złote.
Przekrzyczał.
Kononowicz komunista, Kononowicz komunista, Kononowicz komunista, Kononowicz komunista, Kononowicz komunista, Kononowicz komunista.
Sama komunistka pierdolona jest. Zajebana kurwa.
No.
Ej, pytanie do ciebie. 3 złote. Jacuś, wiesz, że zostałeś nagrany przez Olgierdano na początku jego lajta? Drobny chłopaczek z ciebie, tylko z bęcem po prostu. Na co jest chory ten typ w okularach obok majora? Dzisiaj zbieracie na pomoc dla niego czy coś? Knur.
Ja wiem dokładnie, że zostałem nagrany. Nie przejmuj się. Wiedziałem, co mówię i tego się nie wstydzę. A ciekawe, czy on wie o tym, ciekawe, czy on wie o tym, że też został nagrany.
A, B.
O! Zobaczymy Olgierdana?
O 5 zł.
Olgierd, ty się nie wstydź, ty się pokaż. Ty taki kozak jesteś w internecie.
Panie Kononowicz, inspekcja weterynaryjna wydała pozwolenie na odstrzał tak spasionego knura jak pan. Proszę się przygotować do tej ceremonii. W poniedziałek będzie rakarz i zawiezie pana do spalarni. Pozdrawiam.
Asia Basia tania prostytutka. 5 złotych. Inspekcja weterynaryjna mówi, że Konona jako spasionego świniaka trzeba odstrzelić, bo przenosi ASF, czyli afrykański pomór świń. Premier już zachorował. W poniedziałek jedzie pan do utylizacji pod przykrywką wyjazdu na Mazury.
Tak, Krzysiek, mów. Powiedz to.
Odgryź się.
Odgryź się. Tak, Krzysiek, Powiedz to.
Dobrze. Tak jest. No powiedział. Zmiażdżył.
Zmiażdżył.
Olimpiada poezji. 3 złote. Dokończcie zagadkę, siekiera motyka baba goła Kononowicz to pierdoła siekiera motyka bum cyk cyk Kononowicz stary bryk siekiera motyka smętna fajka u Konona miętka fajka siekiera motyka małpi wuj Kononowicz to jest.
No dobrze, on nie będzie.
Krzysiek.
Wyłącz. Wyłącz to.
Ale już stówek Prezenty masz.
Wyłącz to! Wyłącz to, powiedziano. Bo ja cię zamknę.
Nie chcesz
Konon ty tłusta kurwo. 3 złote.
No dobra, ja wyłączę.
Jest najfajniejszy i pracowity.
Wyłącz to!
Pozdrawiam cię major tą tłustą kurwę Konona. Major wyrzuć go ze swojego domu.
To już się wyłączyło.
KONON pije farbę.
Wyłącz to!